Pierwsze wyszły z promu. I lecą tutaj. Cześć! Cześć! O, ale cudownie. You miss me? Oh, yeah, I miss you too so much. I miss you too. How was the trip?
Good.
Dobrze była podróż, tak?
Tak.
What?
I'm dizzy.
Dizzy? Oh.
Yeah, I took a long sleep and I took a long video.
Long video? Okay, let's go. Chodźcie, jedziemy. I jesteśmy już w San Juan, w Bruce Resort. Nie tutaj będziemy nocować, tutaj bardzo często też wcześniej nocowaliśmy. Tylko tutaj podobno otworzyli restaurację na plaży i chciałbym sobie coś zjeść. No, zresztą dziewczyny tak samo, bo jesteśmy bardzo głodni. Bruce Resort to jest też naprawdę bardzo fajny, bardzo duży, no może nie jakiś taki ogromny, ale wiecie, fajny resort, gdzie pokoje są w granicach chyba około 5000 peso. To można by sprawdzić na stronie. Mogę Wam też linka zostawić tutaj w opisie tego filmiku. Fajne są tutaj pokoiki. Co jest najfajniejsze, to jest na samej tak naprawdę plaży, z białym oczywiście piaskiem, więc tutaj naprawdę fajne miejsce, żeby w ogóle nocować, bo tą plażą możecie przejść przez całe praktycznie San Juan, znaczy przez jedną stronę San Juan, żeby być już tak naprawdę dokładnym. Ale gdzie jest ta restauracja? Ogólnie no pokażę Wam, jak to wygląda może. No tutaj nocowaliśmy, jak my nocowaliśmy, to zawsze nocowaliśmy w tych, nie? We stay there. Nie? Tutaj jest nawet domek na drzewie, zobaczcie, też można go wynająć, tylko chyba tam nie ma toalety z tego, co pamiętam. Ale dla takich ciekawskich, o, nawet dwa są teraz, a budują jeszcze trzeci. Look, before they have only one, nie? Now it's three. A te domki też są tutaj, słuchajcie, bardzo fajne. No i tak naprawdę wychodzicie i jesteście na samej plaży. Także tutaj też można sobie nieźle odpocząć, jeżeli ktoś akurat chce sobie odpoczywać. Plaża pewnie nie jest jakaś czysta za bardzo. O, jest spory odpływ, no bo to jest wszystko po tajfunie jeszcze. Z tego co pamiętam. Och, ile tego jest naniesione. Masakra.
Golden days drifting far away. Light is leaving town.
Colors fade, but I'm thinking we stay just for a little while. Let's lose track of time. Darling, stay for a little longer while I hold your time will wait. So just rest your head upon my shoulder, nothing in our way is colder, but the day's not over yet.
Jedzenie zamówione, zaraz Wam pokażę, co zamówiliśmy, bo podobno jest bardzo dobre tutaj. Kilka mieliśmy takich rekomendacji, za co dziękujemy. Jak ostatnio tu byliśmy, to była ta restauracja, ale chyba nie było takie menu, tylko można było sobie tam jakieś napoje kupić. Jak tam, Miśku?
Dobrze.
Dobrze? Masz zabawę? No to świetnie. Bardzo się cieszę. Za mną widzicie plażę w San Juan. Jedną z ładniejszych i dłuższych plaży w San Juan. I powiem Wam, że jeszcze w tak opłakanym stanie to jej naprawdę nie widziałem. Po prostu, no. To wszystko tak naprawdę skutki tajfunu, który przechodził w ogóle w innym rejonie Filipin, no ale oczywiście fale i wszystko było tak spowodowane, że no tyle tego zostało wyrzucone na brzeg. Ta plaża zawsze była ładna. Znaczy nie powiem, że była idealna, ale była na tyle fajna, że można było sobie tutaj pochodzić. W tym momencie no to wygląda, no sami zresztą widzicie, jak to wygląda. W takim stanie jeszcze tego nie widziałem, naprawdę. Ale pomimo tego lubimy tutaj przyjeżdżać, bo no, siłą rzeczy można by sobie tutaj i tak pochodzić. Chyba że chcecie sobie popływać. Popływać tutaj też można tak naprawdę. Tylko że to jest dużo wodorostów i jest bardzo duży odpływ czasami. Tam nawet się jedna palma wywróciła. No. I ogólnie tutaj są same takie resorty, czyli te wszystkie takie, wiecie, hotele, hoteliki i tak dalej, wzdłuż tego restauracje, więc no, jeżeli byście chcieli gdzieś się w ogóle zatrzymać w San Juan, to ja ogólnie polecam blisko tej plaży. Za pierwszym razem, jeżeli byście tutaj byli, bo tutaj no zawsze możecie sobie wyjść. Jeżeli na przykład nie będziecie jeździć na skuterze, to zawsze możecie sobie wyjść na plażę i sobie pospacerować, pochodzić, znaleźć sobie jakąś inną restaurację, siąść, odpocząć i tak dalej, i tak dalej. Albo pohuśtać się na huśtawce. Tylko nie spadnij mi z tego, dobra? No. A jak tam dzisiaj twój egzamin?
Dobrze.
Dobrze?
Tak.
Ile miałaś błędów?
Tylko jeden.
Tylko jeden. No dobra. Przyszło nasze jedzonko. Słuchajcie, ja sobie zamówiłem kurczaka curry. Wygląda smakowicie i porcja jest ogromna. A Emilia oczywiście z Christine, co? Shrimpsy, krewetki, tak? Ich ulubione.
I też taka porcja naprawdę bardzo duża. A ten w ogóle kurczak curry to kosztuje chyba tylko 375 peso. To chyba nawet w Dumaguete nie jestem w stanie w takiej cenie kupić, takiej porcji. Także fajnie cenowo to wygląda. Naprawdę pojedzone. Porcja przeogromna. Nie wiem, jak ja to zmieściłem, ale zmieściłem. Jestem totalnie pełny. Teraz by się przydało kilka godzin poleżeć. No i wieczorem się wybieramy na bufet do Baha Baru. To jest ta restauracja, z którą tak naprawdę miałem bardzo dużo wspólnego przez ostatnie, znaczy przez pierwsze 4 lata mojej przygody na Filipinach, tak by to można było powiedzieć. Więc chcę tam zabrać oczywiście swoich przyjaciół. A później jeszcze jedziemy podobno na imprezę, ale to nie wiem, czy ja już tego dotrzymam, czy <laughs> nie pójdę po prostu spać. Jak nie, to zostanę z Emilią, ale to się okaże jeszcze dzisiaj wieczorem, w jakim tak naprawdę będę nastroju, jak będę bardzo zmęczony. Na ten moment jeszcze sobie tutaj chwilkę odpoczywamy. Christine tam kończy jeść krewetki. Emilia już pojadła oczywiście i wróciła na swoją ulubioną zabawkę, czyli na... Gdzie ty jesteś, kochanie? No tam gdzieś biegasz za mną. No, na swoją huśtawkę. Więc jeszcze zostaniemy tutaj chwileczkę i wracamy na nocleg nasz tam, gdzie Lili Paradise jedziemy. A Emilia się spotka z Lili, tak? Będziesz się bawić z Lili?
Tap.
No to będziesz się bawić z Lili, super.
Oh, trampolina.
Emilia zobaczyła jeszcze tutaj, że jest plac zabaw, którego wcześniej nie było. No więc oczywiście musimy się na chwilkę jeszcze zatrzymać. Ale tego typu wyjazdy to odpoczynek dla nas, ale tak samo i dla Emilii. Więc musimy robić czasami to, co ona zadecyduje. No to co, fajne? No fajne, no. No. <laughs> No.
It's bending.
To no. No fajne.
It hurts my middle leg here.
No to leć jeszcze raz i jedziemy do Lili. No to chyba dla małych dzieci jest, nie? To chyba jednak dla maluszków.
Let me try the other one.
No dobra.
Not that one. This is really long.
No to to jest, mówię ci, dla malutkich dzieci. Takich 3 years old. Ty jesteś duża dziewczyna już.
How is my leg into this high?
No.
No.
Hmm?
When I'm sitting there, is my legs like this long?
No.
Yeah.
No. Ty, a ty pokaż, co ty to tutaj masz. Co się stało tutaj, co?
Me chances, but yeah.
No, po polsku. Ogólnie, słuchajcie, Emilia ma tutaj taką małą bliznę, taki malutki, dosłownie malutki strupek i to jest najdziwniejsza rzecz, jaka przypominam sobie, która się jej w ogóle przytrafiła w jej historii.
Bo edukacja boli. Dosłownie i w przenośni, ponieważ dosłownie czytała książkę do matematyki, rozwiązywała zadania i bawiła się tak tą książką, że już miała ją nad głową, pod głową, tutaj w ogóle obracała się u mnie w biurze. I dosłownie ta książka jest no dosyć ciężka i po prostu spadła jej na głowę. Książka do matematyki. I zrobiła jej taką delikatną bliznę. No, ale mają wiele...
It's a catfish.
Nie, to jest glonojad po polsku.
No, it's a catfish.
I think it's janitor.
This one will cleaning the...
Janitor fish.
Yeah. To jest glonojad po polsku, Emilia.
No.
Glonojad. Powiedz glonojad.
Yeah, but we saw in the school today for exam, this was a catfish.
It's different.
No dobra, no.
Looks like, but it's different.
Mówię ci, to jest glonojad, taki bardzo duży. Mamy już wieczór, ciemno się zrobiło, ale my oczywiście nie przestajemy i dalej nagrywamy. Słuchajcie, jesteśmy teraz w Bahabarze. Naprawdę to jest kawał historii. To miejsce tutaj za mną, to jest to miejsce, gdzie tak naprawdę tutaj, można powiedzieć, spędziłem 4 lata na wyspie Siquijor. Ponieważ tutaj współpracowałem z właścicielem, tutaj pomagałem to wszystko pod względem marketingowym, żeby to robić, zdjęcia tutaj robiłem dla tej restauracji, ale to było oczywiście dawno temu. Oczywiście dalej jestem w kontakcie z właścicielami, dlatego no, będąc na wyspie Siquijor nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby opuścić to miejsce. W środku oczywiście jest muzyka na żywo, którą postaram się Wam puścić urywek, a później zmienię tą muzykę, no bo prawa autorskie oczywiście nie pozwolą mi na to, żeby nagrywać. Natomiast pokażę Wam to miejsce z różnymi ujęciami, bo po prostu jest niesamowite. Nie wiem, czy tutaj wrócimy jeszcze jutro, ale to ja się zakochałem w tym miejscu pod względem wystroju, wszystkiego tak naprawdę po kolei, jak tutaj to wygląda. Zobaczcie zresztą sami. Ogólnie jak wejdziecie do Bahabaru, macie dwie opcje. Albo wyjść sobie na górę, ściągnąć buty i wyjść na górę, albo ewentualnie zostać w ogrodzie. I restauracja jest no po prostu przepiękna. Tutaj jest zorganizowany bufet co jakiś czas. Tutaj zespół na żywo właśnie gra. Tam jest cała taka góra. No po prostu przepięknie.
Tutaj nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale tutaj jest najważniejsza tablica, tak naprawdę Baja Bar Special Cocktail Challenge. I to chodzi o to, że każdy, kto zamawia Baja Special, taki specjalny drink, dostaje punkt i oczywiście podaje, z jakiego kraju on pochodzi. I wtedy na podstawie tego jest robiony ranking krajów. Polska w tym momencie jest, no nie chce mi się liczyć, ale na bardzo słabym miejscu. Natomiast ten ranking jest organizowany od momentu tak naprawdę, kiedy ja tutaj mieszkałem na wyspie i tutaj jest nawet specjalny puchar, muszę wam pokazać. Od 2017 roku, ja mieszkałem od 2015, czyli Polska była na pierwszym miejscu, w 2018 była na drugim miejscu, w 2019 była na czwartym miejscu, w 2020 była znowu na pierwszym miejscu, w 2021 była... nie było. A później 23 to byliśmy trzecie miejsce i 24 nie było nas. Ale zostawmy może w tym, tak jak tutaj stało, czyli że byliśmy na pierwszym miejscu w 2000. Ogólnie super, naprawdę. Koktajl jest bardzo mocny, bo to jest zmieszane chyba 6 rodzajów różnego rodzaju trunków i jest podawany w bardzo fajnym pucharze, ale dzisiaj na przykład sobie go już chyba nie wypiję. No, bo jednak później gdzieś idziemy jeszcze dalej. Przyszedł wieczór, a my w końcu mieliśmy okazję, żeby się gdzieś wyrwać z żoną i z naszymi przyjaciółmi. Udało nam się akurat zostawić Emilię u naszych przyjaciół, tak samo za co bardzo dziękujemy, więc mogliśmy się spokojnie delektować imprezą. Wybór padł na JJ's Backpackers, czyli największą imprezę na całej wyspie. Tutaj imprezy organizowane są w piątek, sobotę i niedzielę. Znaczy, no w niedzielę to już są same takie niedobitki z tego, co się dowiedziałem. Największa impreza zawsze się odbywa w piątek i sobotę. Jeżeli jesteście na wyspie Siquijor, to po prostu musicie zobaczyć to miejsce, gdzie lokalna społeczność bawi się razem ze wszystkimi turystami, którzy dosłownie są na wyspie. Bo to jest praktycznie jedyne miejsce, gdzie do trzeciej czy czwartej nad ranem możecie spokojnie imprezować.
W tego typu miejscach najbardziej opłacalne jest po prostu kupienie jednej butelki rumu, na przykład lokalnego, Coca-Coli, no i dostajecie oczywiście do tego lód. Są to gotowe zestawy, gdzie się po prostu je najszybciej sprzedaje i najbardziej ekonomicznie to wychodzi. W naszym przypadku dokładnie było tak samo. Oczywiście impreza zaczyna się dosyć późno wieczorem, bo tak mniej więcej po godzinie 8:30, 9 ludzie zaczynają się schodzić i tak jak już mówiłem, trwa to do 3, 4 nad ranem. My oczywiście zebraliśmy się dużo, dużo wcześniej, ale chcieliśmy tam się przejść, żeby zobaczyć, jak to po prostu wygląda. Za moich czasów to było całkowicie w innym miejscu organizowane, bo było inne, to się nazywało Caesar Place, teraz jest to w JJ's Backpacker po drugiej stronie San Juan. I ja tutaj wcześniej nigdy nie byłem, dlatego akurat to była idealna okazja, żeby się przejść i zobaczyć. Na początku oczywiście zawsze jest troszkę sztywnie, ale później z czasem wszyscy wychodzą na parkiet i naprawdę nieźle się bawią. I uwierzcie mi, naprawdę tam są fajne imprezy. No, na początku było sztywnie, ale później dosłownie cały parkiet był zajęty. Ludzie naprawdę się bawili, śmiali się, bardzo dużo obcokrajowców, wszystko warte zobaczenia. To jest naprawdę jedyna impreza, gdzie tak naprawdę właśnie w piątek albo w sobotę możecie pojechać w San Juan, na obrzeżach tak naprawdę San Juan i po prostu się świetnie bawić. Radzę pierwsze sobie zamówić stolik, ewentualnie wcześniej, bo później po prostu nie ma miejsca. Tak samo jak i na parkiecie, tak samo i po prostu wszędzie. Wszystko jest po prostu zajęte. Dla mnie dodatkowo jest to też ciekawe wyjście, ponieważ mogę spotkać znajomych, których nie widziałem się nawet 6 lat. Te osoby niektóre dalej mieszkają na wyspie, więc co piątek, co sobotę, no tam jest po prostu takie spotkanie kulturalne, bym to po prostu nazwał, gdzie wszyscy przychodzą i właśnie to jest okazja, żeby tak samo spotkać swoich starych znajomych, Filipińczyków, czy też obcokrajowców, którzy mieszkają dalej na wyspie. No, było to naprawdę, słuchajcie, niesamowicie. I ja tak mówię, bawiliśmy się całkiem nieźle. Wcześniej wróciliśmy do domu, bo bodajże koło godziny 11, żeby jeszcze zdążyć odebrać Emilię, no i położyć się spać już na spokojnie. Także jeżeli będziecie na wyspie, 100% rekomendacja, żeby się dobrze zabawić i zobaczyć, jak się tak naprawdę imprezuje na Siquijorze.